Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Jako poseł zobowiązałem się, ślubowałem strzec suwerenności Rzeczypospolitej, dlatego zagłosuję za odrzuceniem tej niekonstytucyjnej ustawy napisanej w Brukseli w pierwszym czytaniu. Trzeba bronić polskiego porządku prawnego. Nie ma zgody na to, żeby ktokolwiek pisał nam ustawy w Brukseli. Ta ustawa powstała poza Ministerstwem Sprawiedliwości i opozycjo, przypominam wam, że wszystkie ustawy dotyczące Sądu Najwyższego od 2017 roku powstały poza Ministerstwem Sprawiedliwości. I to jest wasza wina, bo mamy taką skundloną opozycję, która żebrze w Brukseli po to, żeby atakować Polskę, po to, żeby nakładać sankcje, tylko dlatego, żeby wrócił Donald Tusk do władzy. Jesteście skundloną opozycją, zdecydowanie tak. Kiedyś była ruska targowica, dzisiaj mamy berlińską opozycję, która robi wszystko, żeby Donald Tusk wrócił do władzy. Wy odpowiadacie za ten kryzys, wy odpowiadacie za to, że nas eurokraci szantażują. I jest mi wstyd, że zasiadacie tak licznie jeszcze w tym Sejmie, ale wygramy wybory i przywrócimy praworządność, bo wy nie zasługujecie na to, żeby być polskimi posłami.
Dziękuję, panie pośle. Proszę bardzo, pan poseł Andrzej Grzyb, Koalicja Polska.
Pani marszałek, naprawdę, chociaż przywołać, nawet przywołać do porządku. Nikt nie każe wykluczać posła, tylko przywołać do porządku elementarnego. Chyba że pani się godzi na taki język.
Wszystkich państwa będę przywoływać do porządku. Proszę bardzo, panie pośle.
Chyba że pani się godzi na taki język. Ale znamy panią i wiemy, że tak nie jest. Wiemy, że tak nie jest.
Dziękuję, panie pośle. To miłe, co pan mówi.
Dziękuję bardzo, pani marszałek. <clears throat> Właściwie kręcimy się tylko wobec jednego z kamieni milowych, czyli reformy związanej z Sądem Najwyższym. A przecież tych kamieni milowych jest 116. Reform do przeprowadzenia jest 48. 166 różnego rodzaju wskaźników, które powinniśmy uzyskać. Nie wszystkie muszą mieć charakter ustawowy. My powinniśmy o tym rozmawiać już w chwili obecnej, a nie ciągle o ustawie, która już powinna być dawno załatwiona. To jest po prostu deprecjonujące, co tutaj robimy. I zgadzam się w pełni z tym i wielokrotnie to już tutaj mówiłem, co powiedziała pani poseł Senyszyn. Podstawowym grzechem jest to, że polski parlament nie miał żadnej informacji, co jest zawarte w Krajowym Planie Odbudowy, który został przekazany przez polski rząd, przez polskiego premiera Mateusza Morawieckiego do <clears throat> Komisji Europejskiej, gdzie wyrażono zgody na te kamienie. A my dopiero po przekazaniu tych dokumentów dowiadujemy się w polskim parlamencie, jakie zobowiązania zostały podjęte przez polski rząd, na których część koalicji rządowej nie wyraża zgody. I to jest podstawowy dylemat, z którym się dzisiaj mierzymy, a nie tylko kwestia reformy Sądu Najwyższego.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję, panie pośle. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan poseł Sebastian Kaleta.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Od momentu zawetowania ustaw sądowych w 2017 roku co kilka miesięcy Sejm uchwala kolejne w tej sprawie kompromisy. Każdy oddaje pola tym, którzy od 2015 roku de facto nie uznają wyników wyborów w Polsce. Od opozycji w parlamencie przez część zblatowanego z nią środowiska sędziowskiego po Unię Europejską. Trybunał Konstytucyjny wielokrotnie orzekał, że sprawy sądownictwa nie są unijnymi kompetencjami. Kolejne szantaże mają ułatwić powrót tych, którzy pokornie słuchają Berlina. Ta ustawa to nie kompromis, lecz kapitulacja naszego państwa wobec Unii Europejskiej. Minister Ziobro od początku mówił, że każde ustępstwo w sprawie reformy sądów doprowadzi do sytuacji, w której się dzisiaj znajdujemy. Dlatego jest atakowany, bo od lat ma rację. Ustawa ta pozwoli bezkarnie w świetle prawa podważać wyłączne prawo prezydenta do powoływania sędziów. Narusza bezpośrednio co najmniej 12 wyroków Trybunału Konstytucyjnego. Jest przygrywką do chaosu i kolejnych szantaży. Skoro ta taktyka działa, to dlaczego przeciwnicy Polski mieliby z niej nagle zrezygnować?
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję, panie pośle. Proszę bardzo, pani poseł Kamila Gasiuk-Pihowicz.